Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim vlogu. Trzeci raz spotykamy się po raz trzeci, masło maślane, ale tym razem znowu w kolejny jakiś może ważny temat i znowu moim zdaniem głupi temat. Zawiść ludzka nie jest nam obca i właśnie tego będzie dotyczył dzisiejszy odcinek, dzisiejszy vlog, ponieważ chciałbym poruszyć temat bardzo, ale to bardzo nawiedzający polskiego YouTube'a, w którym są wszystkiego rodzaju dramy, draki i porażki. <laughs> Nie, nie, nawet nie wiem, jak to nazwać. Ponieważ problem jest taki, że coraz więcej osób kłóci się na polskim YouTubie, gdzie ja po prostu nie widzę sensu tego. Chociaż wiele ludzi uważa, że takie kłótnie prowadzą tylko do jednego, do większej liczby widzów i do większej liczby. Właśnie dlatego są te różnego rodzaju problemy i sprzeczki pomiędzy polskimi youtuberami, ale jest to też nie tylko na polskim YouTubie. Więc od czego to się tak naprawdę zaczyna? Większość tych problemów jest na pewno związanych z nieporozumieniem. Też miałem kiedyś taką swoją sytuację, o której już nie będę jej tutaj przytaczał, ale ja też miałem raz taką sytuację, która no dosyć łagodnie się skończyła, powiedzmy takim kolokwializmem, że odbyło się to dosyć łagodnie, bez tam jakichś wielkich sprzeczek i naprawdę jest to dosyć przykre i pewnie dla tej jednej osoby, dla tej drugiej, ponieważ jest to po prostu... Nie rozumiem, jak można robić takie rzeczy na publicznym forum, ponieważ YouTube jest publicznym, każdy ma tam dostęp. To tak samo jakby ktoś kłócił się, nie wiem, w telewizji. I po prostu tutaj, jeżeli już załatwiamy jakieś sprawy pomiędzy osobami i naprawdę nam zależy na załagodzeniu tej sprawy, a nie na jakichś tam innych rzeczach, które po prostu nie dochodzą i nie mają sensu, to przecież są inne możliwości kontaktu. Skype, GG, tam, nie wiem, wiadomości prywatne. Zawsze to można jakoś rozwiązać. Ale kiedy na przykład to się dzieje i wtrącają się to jeszcze w osoby to trzecie, na przykład widzowie i są do tego problemy natury takiej publicznej, no to jeju, no ludzie, przecież to można się dogadać, wytłumaczyć sobie jakieś tam niejasności. Przecież każdy Nie wiem, chyba każdy po prostu nie chce mieć wrogów w życiu i każdy chce mieć jakiś tam spokój zagwarantowany. To jest nawet tam chyba stwierdzone w piramidzie Masłowa, że Masłowa, nie wiem jak to tam jest, ale każdy ma potrzebę bezpieczeństwa i kiedy wychodzimy na forum publiczne z takimi rodzaju problemami i to jeszcze mamy żal na przykład do kogoś, że ktoś nagrywa grę, którą my nagrywamy. Ludzie, no zlitujcie się. Ale no tak samo jakby powiedzieć, że ktoś kupił taką samą bluzkę jak my. Albo ktoś kupił je takiego samego loda jak my. Albo ktoś, nie wiem, <laughs> dobra, głupi przykład. Chciałem powiedzieć coś głupiego, ale tak po prostu jest. To jest tłumaczenie takich... I to są dorosłe osoby, które tłumaczą się nieraz jak dzieci, że one to robią, bo przecież ja się na tym wybiłem, to ten... Nieważne. Po prostu dla mnie jest to dosyć dziwne zachowanie i tak jak mówię, tutaj pewnie większość odgrywają emocje i to jest właśnie ten problem, że przez emocje i przez to, co nas tam w środku drażni, może być to właśnie ten problem związany nie tylko z nami, ale też i z drugą osobą. Bo bardzo często, kiedy nam coś się w życiu nie powodzi, chcemy znaleźć uzasadnienie tego nie w sobie, a właśnie w drugiej osobie. I dlatego też mniej więcej te draki i różnego tam rodzaju problemy występują. I to właśnie bardzo często też jest to z naszej winy, ale nasza ludzka mentalność i nasze ludzkie, nie wiem, może ja mam takie zdanie, ale po prostu nie lubimy się doszukiwać winy w sobie, a w innych. Że to inni nie mają racji niż my. I to jest właśnie ten problem, że szukamy takiego głupiego usprawiedliwienia samego siebie i tak naprawdę niczym nie wnosimy tego, że my siebie usprawiedliwimy, ale innych tak naprawdę możemy tylko i zdołować, zniszczyć. Patrzymy tylko na siebie bardzo często, to jest trochę egoistyczna postawa. Ale tak niestety jest i musimy się z tym pogodzić. Dlatego właśnie nie róbmy czegoś takiego na publicznym forum, ponieważ naprawdę to tylko nic nie wnosi, a tylko jeżeli chcemy załagodzić ten spór, możemy to sobie wyjaśnić jak cywilizowani ludzie. A czy robienie filmików to też dobry sposób?
No to was proszę, żebyście napisali to w komentarzach, czy naprawdę robienie filmików, kiedy stajemy po jednej stronie albo po drugiej, jest naprawdę dobre, kiedy my się angażujemy w tą walkę, bo nawet można to nazwać walkę. Przecież nawet niektóre spory na YouTube to wielkie wojny. Ja, <clears throat> za przeproszeniem, wojna to jest wtedy, kiedy dochodzi broń, kiedy ludzie giną. To jest tylko potyczka i to jest potyczka po prostu głupich osób, które nie potrafią w cywilizowany sposób dojść do porozumienia. Takie jest moje zdanie chociaż. Wiem, że wiele osób się ze mną nie zgodzi, dlatego też i poruszam ten temat, ponieważ chcę posłuchać i waszych zdań na ten temat. Możecie dodawać odpowiedzi wideo, byłbym wdzięczny. Ponieważ, tak jak mówię, jest to temat, w którym chcę poruszyć tak ogólnie i chcę poznać i waszą jakoś rację na ten temat, ponieważ ja nie zawsze muszę mieć rację. Możecie mieć też i wasze zdanie, do czego was namawiam. Nie bądźcie ślepi, ponieważ też i ślepota widzów doprowadza do tego, że takie wojny przynoszą zysk. A dlaczego? Ponieważ jednej osobie zniszczymy na przykład swoją karierę, na którą pracowała dosyć długo, a na przykład niektórym to pomoże, ponieważ na przykład kiedy mniejsi mogą zaatakować większych, więksi mniejszych, różne są machlojki w tym całym YouTube'owym serwisie. Ale jednym to pomaga, drugich to niszczy i to nie zawsze wychodzi, jakbyśmy chcieli, ale tak jak mówię, jeżeli chcemy załagodzić sprawę, róbmy to po prostu pomiędzy sobą w prywatnym gronie, a nie na publicznym forum, kiedy ludzie się po prostu kochają wmieszać w nie swoje sprawy. Jesteśmy narodem plotkarskim i raczej wszystkie sprawy powinniśmy rozprawiać pomiędzy tymi osobami, które są w to zamieszane, a nie rozpowiadać temu jeszcze na cały świat. Tak samo gdybyśmy rozpowiadali wszystkie tajemnice swoje na całym świecie, bo przecież każdy może to zobaczyć. I problem jest w tym, że bardzo często nie szanujemy swojej prywatności i nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, że nasza prywatność jest naprawdę zagrożona i czujemy się po prostu jak tacy celebryci, znaczy, no, celebryci, celebrytki. Tak troszeczkę może.
Dobra, o czym ja tutaj mówię? Czuję się po prostu jak wielki celebryta. Haha, mam 2,5 tysiąca widzów. Nie. Powiem wam, że tak nie jest. Mi to jeszcze do głowy nie odbiło. Ja po prostu robię to, co lubię. Nie umiem się wysłowić. Ale tak jak mówię, wojny pozostawmy to pomiędzy sobą i nie rozgłaszajmy tego, jeżeli chcemy mieć jakiś zysk. A trzeba się nad tym poważnie zastanowić, czy na pewno nie można zrobić tego w inny sposób, bardziej łagodny i czy czasami nie myślimy tylko za bardzo o swojej, żeby to łagodniej powiedzieć, o swojej głowie, o swoich rzeczach, o swoim mniemaniu, a nie patrzymy na innych, więc zachęcam was do tego. Możecie komentować, dodawać odpowiedzi wideo i czekam na wasze odpowiedzi. Jak zapatrujecie się na tego rodzaju wojny, wojenki, nie lubię tego określenia, pojedynki, potyczki, jak dzieci w małych wózkach i z lizakami. Mamo, mamo, tamten mi zabrał coś. To dzisiaj na tyle. Czekam na wasze komentarze i odpowiedzi. Do zobaczenia. Cześć!